Czołem. Tu Kakita Mikai. Dziś powracam do Was z historią klanu Jednorożca. Chyża i prawa, Shinjo nie stoi gdzie jest. Jej duch, piąty wiatr. Jazda w mrok. Dlaczego do niego idę? Natrętne pytanie znowu pojawiło się w jej głowie, dręcząc ją równie mocno jak w ciągu całego minionego tygodnia. Nie znała odpowiedzi. Dolatujący z wypełnionych smołą dołów drażniący czarny dym uderzył w jej nozdrza, przyprawiając o mdłości. W przesłoniętej plugawą mgłą kotlinie narastał grzmot. Ziemia przed nią stała w ogniu. Jej drogę wyznaczały układające się w szachownicę płomienie. Przestrzeń między nimi tworzyła ścieżkę, na którą miała wejść. Samotna popędziła konia w kierunku okrytej płaszczem mroku twierdzy, której wieże wystrzeliwały w nocne niebo. Ogrom fortecy kryła oleista mgła. Wierzchowiec spłoszył się, odmawiając zejścia w złowrogą ciemność. Opanowała strach zwierzęcia i zespoliła ze swoim lękiem, starając się go zwalczyć tak, jak robiła to w ciągu ostatnich 3 dni. Nie wierzyła, że mogłaby istnieć ziemia taka jak ta. Cóż za zmiana. 9 nowonarodzonych dzieci bawiło się u stóp Amaterasu, a bogini odzyskiwała przyćmioną wysiłkiem jasność. Dzieci krążyły dookoła matki, poznając świat i zabawiając się na różne sposoby. Shinjo odpoczywała z dala od gromadki w miejscu, które sama odkryła. Mogła stąd swobodnie obserwować rozległy świat rozciągający się poniżej. Choć jej ojciec Onotangu przesłaniał ze swej znajdującej się pod dziedzinami Amaterasu niebiańskiej siedziby widok na część ziem, Shinjo była w stanie dostrzec opustoszałe miasta, których wężowi mieszkańcy dawno temu zapadli w głęboki sen. W innych miejscach rozkwitło za to zadziwiająco bujne życie, a igraszki rozwijających się tam stworzeń ogromnie ją bawiły. Istoty te żyły w zgodzie z ziemią. Z ziemią, która była tak różnorodna, jak zaludniające ją życie. Shinjo obserwowała wszystkie stworzenia, śledząc uważnie losy każdego zwierzęcia, dzieląc jego smutki i radości. Gdy tak patrzyła, poczuła rękę chwytającą jej dłoń. Łagodną, uczynną, ciepłą rękę, której właściciel uśmiechał się jeszcze łagodniej i cieplej. Jest tak wiele tajemnic do odkrycia, siostrzyczko. Z zadumą stwierdził słodki głos. Tak wiele zagadek do rozwiązania. Czy chciałabyś zobaczyć więcej? Kiedy dorosnę, stworzę więcej istot, które cię zadziwią. Mam wielkie plany.
Shinjo roześmiała się. Kochała swego brata, Fulenga. Koń Shinjo z przerażeniem toczył oczyma, ale bez oporu podążał raz wyznaczoną ścieżką. Parła wciąż przed siebie, naprzód, w głąb ciemniejącej doliny, czując, jak szkarłatne ślepia demonów pochłaniają wzrokiem jej doskonały kształt. Żaden z nich nie ważył się zbliżyć, gdyż znały opowieści o szybkości jej miecza i boskiej krwi płynącej w jej żyłach. Trzymały się więc ciemności otaczających płomienie, czasem tylko słyszała ohydny syk pogróżek. Ignorowała je, rzecz jasna. Nie przybyła tu po to, by z nimi rozmawiać i nie miała nawet zamiaru ich zabijać. Choć nic dla niej nie znaczyły, ich obecność dręczyła ją, bo przypominała o pytaniu, które bezustannie sobie zadawała. Kiedy Shinjo wkraczała w ziejącą czeluść fortecy swojego brata, uporczywie dzwoniło w jej głowie. Dlaczego do niego przyszłam? Miała nadzieję, że znajdzie odpowiedź. Twarz Hantei zapłonęła gniewem, zanim jeszcze skończyła wygłaszać swą prośbę. Choć wiedziała, jak cesarz zareaguje, zjawiła się przed szmaragdowym tronem. Do niego przyszła najpierw. Stanęła przed swoim bratem. Być może była to jej powinność lub obowiązek. Być może żywiła nadzieję, że cesarz zdoła dostrzec korzyści wynikające z jej misji i domyśli się, dlaczego podjęła taką decyzję. Być może przyszła po prostu się pożegnać. To było nieważne. Uczyniła to, co uczyniła. Stając przed cesarzem, wypełniła swoją tarmę. Nie zważając na rosnące rozdrażnienie Hantei, Shinjo nalegała, a w jej głosie było słychać skrajne napięcie. Nasi poddani umierają, a my nawet nie wiemy, dlaczego Fuleng atakuje. Muszę coś zrobić! Kiedy dzieci słońca zeszły na ziemię, ich najmłodszy brat oddalił się od reszty i zaginął na długie lata. Aż do niedawna, kiedy pojawił się ponownie, prowadząc tysiące demonów i skażonych stworzeń przybywających z krain cienia. Mroczna armia szalała w Rokuganie, niszcząc kształtujące się dopiero cesarstwo Hantei. Jak dotąd nie znaleziono żadnego sposobu, by ją powstrzymać. Chcę tego, co należy do mnie, wykrzyknął rozjątrzony Hantei dla podkreślenia swych słów, uderzając pięścią w szmaragdowy tron. Odciągnął mnie od boku matki, bo nie mógł znieść, że którejś z nas mogłoby mieć coś, czego on pragnął. Co więcej tu rozumieć, siostro? Wszystko, mój panie, wszystko, wyznała Shinjo. Wielka, podparta kolumnami sala wznosiła się do 1/3 wysokości cytadeli. Mieściła się we frontowej części ogromnej fortecy, znajdującej się wewnątrz murów. Dochodzące z niewiadomego źródła niezdrowe światło spowijało umeblowanie holu bladą poświatą, którą podkreślała szkarłat plam na stole bankietowym. Pachołkowie Fulenga uciekli na widok Kami, zostawiając swój, ciągle jeszcze krzyczący obiad przykuty do stołu. Zanim podeszła do szerokich schodów, w dalekim końcu sali z obrzydzeniem odcięła głowę skrzyczącemu potworkowi.
Ubrany w oleiście czarną zbroję mężczyzna czekał na nią u stóp schodów. Kłaniając się nisko, zawiadomił Shinjo, że jego pan oczekuje jej na szczycie wieży. Pośpiesznie ruszyła na górę, szybko wspinając się na blanki. Pragnęła uciec od spowijającego hol całunu śmierci. Na szczycie rozejrzała się, ale wszędzie panowała ciemność. Dym z ognisk armii Fulenga przesycał powietrze i tłumił światło gwiazd. W końcu ujrzała poruszający się cień, czarniejszy nawet od ciemności. Wzdłuż parapetu przechadzała się samotna postać. Przykro mi z powodu tego zamieszania na dole, siostro, odezwał się Fuleng. Moi służący, jak widać, nie nauczyli się dobrych manier w tym stopniu, co twoi. Shinjo natomiast zauważyła, że jego głos nie zmienił się od tych dawnych czasów, kiedy wszyscy razem odkrywali tajemnice kryjące się na ziemi. Był wciąż ciepły i zniewalający. W jej bracie zaszły jednak pewne zmiany. Choć długie szaty Fulenga szczelnie spowijały jego ciało, dostrzegła, jak luźno się układały. Nieco zgarbiony, poruszał się krokiem, który przypominał jej stąpanie okaleczonego konia. Shinjo patrzyła i czekała. Nie było nic, co mogłaby powiedzieć. Fuleng przestał spacerować i spojrzał przez ramię. Gdzieś w oddali grzmot zwielokrotniał echem. Zaczęło lekko padać. Jak ci się wydaje, dlaczego matka płacze tym razem, siostrzyczko? Zapytał, nie patrząc w jej stronę. Zapadła cisza. Płakała przez nas już kiedyś, pamiętasz? Uciekali z przerażeniem, wszyscy razem, ale ojciec po kolei ich dopadał. Wiedzieli, że nie było ucieczki, a mimo to biegli. Bayushi i Akodo pierwsi padli jego ofiarą. Bayushi zarozumiale wyzwał Onotangu na pojedynek i został połknięty. Zaślepiony furią Akodo rzucił się do ataku tylko po to, by także zostać pożartym. Shinjo biegła jak wiatr, a Fuleng ukrył się, patrząc ze strachem i obrzydzeniem, jak matka podsuwa ojcu sakę, by lepiej strawił ich krąbrne dzieci. Bogini Słońca podążała za swym obłąkanym mężem i poiła go sakę w miarę jak znajdował i zjadał swe kolejne ofiary. Hide, Doji, Shibe. Togashi zatrzymał uciekającą Shinjo i poprowadził ją do przemyślnego schronienia Fulenga. Wyjdź, bracie, spokojnie powiedział. Każdy z nas musi odegrać swoją rolę, chyba że jest pisane nam zginąć. Nie możemy zapierać się swojego miejsca w niebiańskim porządku. Głupcze, skazałeś mnie na śmierć! Krzyknął Fuleng i wyskoczył z ukrycia na brata. A kiedy Shinjo usiłowała przerwać walkę rodzeństwa, znalazł ich ojciec.
Pamiętam, odparła Shinjo. Deszcz nie przestawał padać, jednak, pomyślała, tamte łzy były czyste, nie czarne jak te. Dlaczego do mnie przychodzisz? Zapytał. Jej myśli wrzały od niecierpliwych pytań. Gdzie byłeś? Co się z tobą stało? Ale on zadał to samo pytanie, które wcześniej dręczyło ją samą. Tym razem wypowiedział jej głos jej brata, który nadał mu nowe znaczenie. W jej umyśle zamajaczył cień odpowiedzi, ale jej usta wyszeptały rzecz bardziej oczywistą. Żeby się dowiedzieć, dlaczego z nami walczysz. Fuleng odwrócił się do niej. Teraz mogła zobaczyć jego oczy, połyskujące w ciemności zielenią, i wiedziała już, że ta odpowiedź nie wystarczała ani jemu, ani jej. Dlaczego do mnie przychodzisz? Uczucia wzięły górę, wróciły obrazy przeszłości. W swych wspomnieniach ponownie ujrzała jego pełen dobrych chęci uśmiech i dawne piękno. Przypomnienie cudów, które razem odkrywali i chwil, które razem spędzili, skłoniły ją do udzielenia takiej, a nie innej odpowiedzi. Był to następny trop wiodący ku poznaniu prawdy, której szukała. Ponieważ jesteś moim bratem. Podszedł chwiejnie, jego skrywane przez szaty ruchy wydawały się być pełne bólu. Wskazał na nią ręką. Dlaczego to ty do mnie przyszłaś? Zaskoczona westchnęła. Dlaczego ona? Dlaczego nie Hantei, Togashi czy Doji? Dlaczego oni nie przyszli do swego brata? Dlaczego nie przerywali walki, w której ginęło tylu ludzi? Całe jej rodzeństwo wciąż jeszcze żyło, tylko ludzkość cierpiała. Jej bracia i siostry nie obawiali się śmierci, bo żadne z ziemskich stworzeń nie mogło się z nimi równać. Jeśli nie bała się śmierci, to przed czym mogła drżeć? Przed przegraną? Nie. Co znaczy porażka, jeśli w ślad za nią nie postępuje śmierć? Echo krzyków dobiegających ze stołów sali daleko na dole przypomniało jej o odpowiedzi. By ocalić ludzi. Ohydna, okrutna, zakończona szponami ręka zacisnęła się na jej twarzy z siłą żelaznego imadła. Znam teraz tyle tajemnic, siostrzyczko, miękko oznajmił słodki głos. Tak wiele mocy, które odkryłem w czeluściach ziemi. Jego głos wypełnił się gniewem i nienawiścią. Nie wiesz, co widziałem. Byłem uwięziony we wnętrzu ziemi, w brzuchu naszego ojca, który mnie wołał. Jego krew sączyła się dookoła mnie i wnikała we mnie. Jego dłoń wciąż ściskała moją. Tyle się nauczyłem, kiedy moja ukochana rodzina zostawiła mnie, bym zgnił. Nagła zmiana w nastroju brata zupełnie ją zaskoczyła. Zagłębił szpony w ciele Kami i przyciągnął jej twarz do swojej. Czuła jad w syczącym głosie, jego szmaragdowe oczy wwiercały się w jej duszę.
Wszyscy wzięliście udział w zawodach, ale żadne z was nie stawiło czoła mnie. Shinjo odturlała się, unikając ciosu, po czym, odzyskując równowagę, ustawiła się z kataną w gotowości. Hida zaatakował po raz drugi, kręcąc młynka Tetsubo. Jakby ważyło nie więcej od pałeczki. Shinjo wiedziała już, że pokona brata, jeśli tylko będzie szybka. Ufna w zbliżające się zwycięstwo rzuciła się naprzód, przechodząc pod mknącą ku niej bronią przeciwnika, by znaleźć się za jego plecami i uderzyć płazem miecza w zgięcia jego kolan. Hida ryknął z gniewem. Ich rodzeństwo roześmiało się, widząc śmiały manewr siostry. Hida nie był rozbawiony. Poruszasz się jak zwierzę, które tak bardzo kochasz, maleńka. Zauważył, pochylając się nad maczugą. Choć jego ciężka zbroja wytrzymała większość uderzeń siostry, zapowiadał się długi, gorący dzień. O ile każdy pojedynek miał tyle trwać. Może powinnaś zrezygnować już teraz i rządzić nimi, nie nami. Shinjo westchnęła. Wyglądało na to, że żadne z rodzeństwa nie rozumiało jej. Ale przynajmniej usłyszała szacunek w głosie swego ogromnego, starszego brata. Do tego momentu sądził, że jest mała i słaba. Teraz jednak zdał sobie sprawę z tego, że jej niewielki wzrost ma swoje dobre strony. Ona z kolei zadziwiona była wytrzymałością rywala i przyrzekła sobie gorliwie go naśladować, by osiągnąć podobną odporność. W odpowiedzi na propozycję Hidy Shinjo uklęknęła, kładąc katanę na ziemi, rękojeścią w stronę przeciwnika, a potem odparła z uśmiechem. Być może posłucham cię, lecz tylko wtedy, gdy zajmiesz między nimi właściwe ci miejsce. Zaśmiał się nisko i groźnie, doceniając jej poczucie humoru i delektując się planowanym triumfem. Potem ruszył powoli w stronę Shinjo, aż ziemia zadrżała. Zbliżając się, szacował maksymalny zasięg swego Tetsubo. Shinjo nie poruszyła się. Jej oczy pozostały zamknięte, ręce na kolanach, myśli skupiły się na zamierzonym działaniu. Świst broni przywołał ją do życia. Przeturlała się naprzód, a Tetsubo uderzyło ziemię w miejscu, gdzie jeszcze przed sekundą klęczała. Zza obi wyrwała wakizashi i, nie wyciągając go z saja, zaatakowała. Jej miecz przeniknął obronę przeciwnika i trafił w cel. Upadający na kolana Hida wydał niski, pełen bólu jęk. Shinjo przyłożyła wakizashi do karku rywala i lekko go zacięła. W ten sposób trafiłam 3 razy, oznajmiła rodzeństwu. Shinjo odtrąciła z twarzy rękę brata i cofnęła się przygotowana. Fuleng odwrócił się plecami do Blank i skinął na nią. Podejdź, mała Shinjo, zachęcił. Byłaś wystarczająco nierozważna, by mnie odwiedzić. Teraz oddaję ci jako pierwszej zaszczyt stoczenia ze mną walki. Chodź, siostro, sprawdź, czy potrafisz mi sprostać. Wiem, że pokonałaś naszego brata Hidę, ale teraz rozpoczniemy nowe zawody. Shinjo wyprostowała się i popatrzyła na krople deszczu, które zebrały się w zagłębieniu jej dłoni. Wymywszy cuchnący dym, deszcz stał się czysty. Myślisz, bracie, że niczego się nie nauczyłam? Mylisz się. Czytała Kakita Mikai.
Jeśli podobał Ci się ten materiał, zawsze możesz wesprzeć nas na Patronite. Naprawdę 5 zł robi różnicę. A jeśli nie masz wolnych środków, to subskrypcja i kciuk w górę w zupełności wystarczą.